Powinno być.
Ja ci mówię, że nikt nie wejdzie. Ja streamowałem na YouTube, to wiem, jak to działa. Zielone tło. Green screena sobie można było dać, widziałaś?
No. Przeczytaj powiadomienie, że masz na żywo.
Teraz stawik wejdzie.
Mogę tapować?
Mm.
No i pływają sobie na słupku, patrz.
No.
Fajnie.
W sumie jak ktoś umie tak już siedzieć tam, to nie wydaje się takie niestabilne, jak nie masz tych fal.
Mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że to jest mega stabilne właśnie. To tak jak ty się bałeś na kajaku. To to samo.
Się bałem dlaczego, bo każdy mnie straszył zawsze.
Że co?
Tak samo jak płynęliśmy w Chorwacji na tym pontonie takim dużym. To też wszyscy gadali, znaczy ojejku, jak pęknie, ojejku, pęknie.
Kto tak gada?
No już mówiłem, że YouTube to coś innego.
No faktycznie. To możesz na tym.